Ponad rok temu odszedłem z World of Warcraft. Ale tytuł tego filmu był przecudowny, trzeba przyznać. To ale odnosiło się do tego, że odchodzę z World of Warcraft Retail. W tamtym momencie był bodajże patch 9.1, coś koło początku patcha 9.1 i byłem totalnie wypalony po Shadowlandsach, ogólnie z World of Warcraft. Byłem niezadowolony z kierunku, w którym zmierza gra, nie byłem zadowolony z kontentu, który był oferowany, więc stwierdziłem, że pora to po prostu przerwać i przestałem grać w retaila. Moja postać, Bzykanie, szaman, żeby nie było, to jest postać, która nie była ruszana praktycznie w ogóle od tamtego momentu. Gdy wejdziemy sobie na tą moją postać dzisiaj, to mam item level 226. Jest to item level, który w tamtym momencie, w momencie gdy grałem, był to dosyć spory item level. Zdobyłem to poprzez robienie battlegroundów, no ale dzisiaj okazuje się, że ten gear jest już w zasadzie beznadziejny, dlatego że pojawił się patch 9.2, pojawił się jakiś tam nowy Zereth Mortis, nowy content, nowe rajdy i mnie to w zasadzie wszystko ominęło. Jeżeli chodzi o dzisiaj, no to jest już pre patch Dragonflighta. Mamy pierwsze zmiany, które właśnie w tym pre-patchu się pojawiły, czyli zmianę UI, zmianę talentów, no i jeszcze czekamy w zasadzie na content, który pojawi się dopiero za jakiś czas, możliwość tworzenia Invokera, no i w zasadzie to wrócił syn marnotrawny. Już od jakiegoś dłuższego czasu zastanawiałem się nad tym, czy po prostu dać temu dodatkowi szansę. No i dzisiaj mam pytanie, czy warto wracać? Postaram się na to pytanie odpowiedzieć w zasadzie sam sobie. <laughs> Ale zanim zaczniemy, mały blok sponsorowany i środki z tej reklamy przeznaczę na rozbudowanie mojego takiego mini projekciku, który od jakiegoś czasu prowadzę i dotyczy on tematów retro. Zapraszam. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Lineage 2 Essence. Gra, którą możecie kojarzyć ze swojego dzieciństwa, gra, która nadal jest aktualna, jest free to play, a co więcej, od 26 października ta legendarna gra MMORPG została po raz pierwszy w historii w pełni wydana w języku polskim. W Lineage 2 Essence możesz grać dowolną klasą. Każda postać ma swoje własne odnowione buffy, nawet uzdrowiciele mają potężne umiejętności ataku i mogą zdobywać poziomy na równi z innymi. Levelowanie jest łatwe dzięki boostom expa, no i bonusowi Magic Lamp. Dodatkowo dostępny jest specjalny system auto-huntingu. Jeśli go włączysz, twoja postać będzie automatycznie zabijać potwory, zbierać łupy i używać mikstur. Lineage 2 Essence to również idealna gra dla miłośników PvP. Możesz pokazywać swoje umiejętności w Olimpiadzie 3vs3 lub walczyć o rzadkie itemy w specjalnych strefach z najbardziej ambitnymi graczami z innych serwerów. Równocześnie z premierą polskiej lokalizacji Lineage 2 Essence otrzymuje ogromną roczną aktualizację. Otwarte zostały dwa nowe serwery, a wraz z nimi liczne wydarzenia startowe. Gracze mogą rywalizować w levelowaniu swoich postaci i całych klanów, walczyć o nowe skarby, są też prezenty dla nowych graczy, jak materiały eksploatacyjne czy sprzęt.
Wreszcie jest też duża aktualizacja zawartości o nazwie Crusader. Kilka klas, a nawet zwierzaków w grze dostało nowe, potężne zdolności. Będziecie mogli doświadczyć zupełnie nowych lochów i rajdów klanowych oraz walczyć z nowymi, niebezpiecznymi bossami. A więc zapraszam Was, moi drodzy, do zarejestrowania się w linku dostępnym w opisie, aby zagrać w Lineage 2 Essence. No dobra, Nexos, to co? Wracasz z podkulonym ogonem, nowy dodateczek, to trzeba kurczę lecić kontencik, no nie? Można by powiedzieć trochę tak, natomiast rok przerwy od World of Warcraft dał mi całkiem sporo do myślenia.
Nie, nie. Jeszcze chwilę coś będzie? Kurwa! No po prostu kur! Nic nie rozumiem! Od 4 p***lonych kurwa lat! Nic nie rozumiem! Nie rozumiem nic, co się dzieje od 4 lat w tej grze. Ja pierdolę! Po co to wszystko? O!
Chcę, żebyśmy wiedzieli, że w momencie, kiedy odchodziłem od World of Warcraft Retail, tak jak wspominałem na samym początku, byłem totalnie w zasadzie grą wypalony, grałem w zasadzie w każdy dodatek, każdy patch i grałem dosyć sporo akurat w tą gierkę, chociaż miejscami zdarzały się jakieś takie większe przerwy, czy też grałem sobie po prostu jakoś tam casualowo, natomiast temat zmęczył mnie na tyle, że po prostu już we mnie to siedziało i były takie momenty w różnych innych dodatkach, gdzie również czułem się totalnie wypalony, natomiast nie podejmowałem jakichś większych działań. Tym razem postanowiłem, że chociażby w obliczu tych wszystkich skandali, które działy się w Blizzardzie, no to po prostu trzeba iść za ciosem i po prostu zrezygnowałem z grania w retail. No i moje ale odnosiło się do retaila, dlatego że dalej grałem w Classica. W tamtym momencie mieliśmy oczywiście The Burning Crusade Classic. Ja troszeczkę na nowo odkrywałem tego The Burning Crusade'a, gdyż po jakimś tam czasie rozpadła mi się gildia, również zrobiłem focha totalnie na całego World of Warcraft i w ogóle nie grałem, ale później po jakimś czasie wróciłem i udało mi się znaleźć bardzo fajną gildię, zresztą o tym opowiadałem gdzieś tam w jakimś ostatnim odcineczku. No i z tą gildią w zasadzie dotarłem do Wrath of the Lich King. Jeśli chodzi o właśnie te moje doświadczenia World of Warcraftowe, no to od czasu do czasu pogrywałem sobie właśnie na streamach w tego TBC-a, no i teraz, moi drodzy, zagrywam się dosyć mocno we Wrath of the Lich King, progresuję w tym momencie rajdy, znaczy <laughs> trudno tutaj nazwać tego progresem, dlatego że bądźmy szczerzy, Wrath of the Lich King jest po prostu totalnie takim casualowym, dosyć łatwym doświadczeniem. Już w pierwszym tygodniu udało mi się skończyć wszystkie rajdy, które były do zrobienia, czyli Naxxramas 10.20, Obsidian Sanctuary 10.20, no i również Eye of Eternity 10.20 wraz z Vault of Archavonem. Do dzisiaj udało mi się uzbierać 4000 gear score'u, no i jeszcze brakuje mi tam parę bisów, po prostu sobie gdzieś tam jeszcze muszę porajdować, pozdobywać dane przedmioty, chociaż znając moje szczęście, zanim zdobędę to, to powiem wam, o kurde. W każdym razie we Wrath of the Lich King bawię się naprawdę świetnie. Mam do przelewelowania jeszcze mojego Alta Paladyna, nie miałem czasu, żeby się troszeczkę za to zabrać, dlatego że między innymi, moi drodzy, urodził mi się syn. O tym jeszcze nie mówiłem w zasadzie jakoś tak tutaj na YouTubie. Będę chciał zrobić jeszcze taki zbiorowy odcinek, co tam się gdzieś tam w moim życiu działo, bo działo się bardzo dużo.
Aczkolwiek właśnie tutaj, że tak powiem, trochę to czasu też absorbuje i inne tego typu rzeczy. Wracając do tematu, zrobiłem sobie gdzieś tam jakieś różnego rodzaju profesje, rajdy, no i w tym momencie w Wrath of the Lich King, powiedziałbym, mam jeszcze jakieś tam rzeczy do roboty, parę jakichś frakcji do porobienia i tak dalej, i tak dalej, chociaż staram się grać właśnie w taki casualowy sposób. No i Wrath of the Lich King, jak i sama idea klasika pokazuje nam, że poza rajdowaniem, można by powiedzieć, nie jest tak dużo aż do roboty. Jeżeli ktoś nie interesuje się jakimiś tam frakcjami, jeżeli ktoś nie interesuje jakimiś profesjami i innymi, nie wiem, goldmakingiem, no to w zasadzie poza rajdowaniem i robieniem dungeonów, no tutaj dużo do roboty nie ma. No i ja już złapałem się na tym, że mamy w zasadzie co? Trzeci tydzień rajdowania, teraz niedługo chyba będzie czwarty, tak? No i w zasadzie loguję się tylko, żeby porobić sobie jakieś daily, no i zrobić sobie chociażby Headless Horsemana, który nie chce mi absolutnie polecieć. Przy okazji zrobiłem sobie achievementy do Brewfesta jeszcze za czasów The Burning Crusade'a, pod sam koniec pre patchu, no i zrobiłem sobie jeszcze achievementy, teraz kończę achievementy na Halloween, bo chcę zdobyć Violet Proto-Drake'a, jest świetny. Nie, nie dlatego, że wygląda świetnie, tylko chodzi o to, że jest to mount, który posiada 310% speeda, a jakbyście nie wiedzieli, to we Wrath of the Lich King i w zasadzie w The Burning Crusade mounty latające ten swój speed, swoją prędkość mają przypisane do mountów, a nie do instrukcji, jaką macie nauczoną. Czyli jeżeli macie tą nauczoną instrukcję za 5000 golda i zdobędziecie mounta, który ma 310% speeda, no to wtedy możecie właśnie latać z tą szybszą prędkością. W TBC był to chyba Alar, który miał coś takiego. No i Violet Proto Drake jest jednym z takich pierwszych, łatwiejszych mountów, który można zdobyć, który ma właśnie te 310% speeda. Pamiętam do dziś dzień, jak we Wrath of the Lich King byłem zmuszony do latania na tej różowej parówie, czy też fioletowej, w zasadzie różowy, fioletowy, w zależności od tego, jakie oświetlenie na niego pada. I musiałem na nim latać, chociaż jakby kolorystycznie mi się nie podobał, bo miał 310% speeda. W każdym razie, no ogólnie muszę przyznać, że doświadczenie z tego w Wrath of the Lich King oceniłbym na bardzo pozytywnie. Fajne levelowanie, dosyć powiedziałbym długie, chociaż teraz jest przyspieszone dzięki temu, że na altach możemy już sobie latać i przykładowo na moim paladynie mam już kupione latanie, tam bodajże za 1000 golda można przesłać sobie książeczkę, przy okazji można kupić również heirloomy, które troszeczkę przyspieszają. No i jeżeli tak sobie casualowo levelujesz od jakiegoś czasu, to masz również nagromadzony Rested Exp, gdzie jak wylogujesz się właśnie w jakiejś tawernie, no to tam ci się nabudowuje, więc takie krótkie sesyjki wbijania po prostu po levelku również są całkiem przyjemne. No i jakby nie mogę się doczekać już kolejnych jakichś gdzieś tam etapów. W każdym razie w którymś momencie złapałem się na czymś takim, że hej, no wychodzi ten Dragonflight chyba, no nie? I została zapowiedziana już data premiery, teraz pojawił się gdzieś tam pre patch i może warto byłoby sprawdzić tego Dragonflighta. Otóż politykę, jaką przyjąłem, to przy okazji unikania retaila również postanowiłem unikać kompletnie informacji na temat Dragonflighta. I tak jak kiedyś siedziałem sobie na Wowheadzie, szperałem we wszystkie jakieś tam nowości, sprawdzałem na streamach, co tam się nowego pojawiło, I testowałem sobie alfy i bety i inne tego typu rzeczy. Tym razem stwierdziłem, że chyba tego nie zrobię. I nie zrobiłem, żeby nie było. <laughs> No tak nie do końca zrobiłem, ok? <laughs> Bardzo często w momencie, gdy testowałem właśnie chociażby, nie wiem, Legion, czy Battle for Azeroth, czy jakieś inne dodatki, to ogrywałem te bety w zasadzie do samego końca. Wyciskałem w zasadzie praktycznie wszystko, co tam było. Ogrywałem wszystko, jakieś tam levelowanie, instancje i inne tego typu rzeczy. I ludzie zadawali mi takie pytanie: hej Nexos, a czy ci się nie będzie później to nudzić? I odpowiadałem, że nie. I jest to zgodne z prawdą z jednej strony, gdyż w momencie, kiedy robimy to na becie, na jakiejś tam postaci, a później mamy to samo okazję zrobić na naszej głównej postaci, gdzie ma to już jakieś znaczenie, no to jest to zupełnie inne doświadczenie, no i przy okazji robicie to szybciej, bo już przynajmniej wiecie, co tam jest, ale niechybnie prowadziło to do tego, że jednak ta świeżość, ta nowość, ten dodatek, który wyszedł, troszkę jakby było takie uczucie, że no ja już to robiłem i szybciej ten content mi się ostatecznie nudził, tak przynajmniej mi się wydaje. Więc tym razem zrobiłem sobie po raz pierwszy eksperyment, gdzie przestałem czytać nowości z Dragonflighta. Jak gdzieś tam pojawiały się jakieś nagłówki na Wowheadzie, to oczywiście coś tam przeleciałem, ale nie było tak, że patrzę na jaką historię, czy jakieś analizy, czy co tam się gdzieś tam pojawiło. No i to prowadzi do takich, powiedziałbym, pozytywnych rzeczy, gdyż gdy zalogowałem się na pre-patcha, no to spotkałem się z wieloma rzeczami, o których nie miałem absolutnie pojęcia. Więc moje takie odczucie było takie wow, ale fajny, nowość, tak odkrywanie tego na własną rękę jest całkiem ciekawe. Więc na przykład takie rzeczy jak to, że masz teraz możliwość keybindowania twoich keybindów tak w szybki sposób, jakiś tam quick keybinding, to, że możesz sobie ruszać wszystkie elementy twojego UI dookoła, włączać, modernizować, znaczy modyfikować, zwężać, rozszerzać paski i inne tego typu rzeczy, to jest dla mnie coś bardzo ciekawego. Dodatkowo pojawiły się chociażby na przykład takie rzeczy jak action targeting, gdzie myślę, że będzie to bardzo fajne dla melasów, będzie to cudowny sposób na pulowanie przez przypadek przez hunterów, tak swoją drogą. W momencie, gdy trzymamy prawy przycisk myszki, obracamy naszą postać lewo lub prawo, no to zaznacza się bezpośredni cel, który jest przed nami, więc możemy sobie bardzo szybko po prostu obracając się lewo, prawo, czy gdzieś tam możemy po prostu targetować te moby, żeby po prostu przeskakiwać z targetu na target. Działa to całkiem przyjemnie. Takie małe rzeczy jak to, że już nie musisz klikać dany przycisk, żeby kastować, wystarczy tylko trzymać przycisk i automatycznie za każdym razem, gdy będzie możliwość, dany czar będzie kastowany. Świetna opcja dla boterów, tak swoją drogą. <laughs> Przydałoby się to na klasiku, bo jakby na klasiku w większości jakby w TBC-u i w samym klasiku były klasy, które opierały się na tym, żeby klikać jeden guzik. <laughs> Więc takie rzeczy sprawiły mi pewną radość i ta radość myślę, że będzie trwała nieco dłużej. Również jeśli chodzi o sam content, jakby widziałem tylko jakieś takie ogólne pokazówki. Wiem tyle, co tak naprawdę Blizzard pokazał w swoich zapowiedziach i jakiś tam, jak taki typowy casual przeczytał sobie gdzieś na jakimś nagłówku, ale nigdy się nie zagłębiał. Więc teoretycznie z osoby, która kiedyś mogła robić filmy na temat Dragonflighta, opowiadając właśnie innym osobom o Dragonflighcie, stałem się osobą, która sama powinna obejrzeć filmy o takim Dragonflighcie. <laughs> Myślę, że jest to całkiem ciekawy eksperyment, bo jestem ciekaw, czy tym razem Dragonflight na przykład odbiorę inaczej. Czy będzie to ciekawsze doświadczenie, czy dłużej wytrzymam w tej grze i czy dłużej jakby ten content mi starcza i on się gdzieś tam nie znudzi, więc jestem sam ciekaw, jak to będzie wyglądać. Mówię, unikałem nawet streamów i tak dalej, i tak dalej. Jedyny moment, kiedy pozwoliłem sobie na to, żeby sprawdzić ten Dragonflight, nie mogłem się po prostu powstrzymać. No, jestem tylko człowiekiem. To w momencie, gdy już tam gdzieś wystartowała beta, postanowiłem, że zrobię sobie wprowadzenie do Dracthyra. To jest jedyne, co to tak naprawdę zrobiłem. Chciałem zobaczyć mniej więcej na jakim etapie skończenia, na jakim etapie w ogóle bety jesteśmy. I wiem, że taki krótki wycinek nie ma tak naprawdę nam dużo do pokazania i na podstawie tego nie można oceniać dodatku, ale zagrałem sobie Evokerem i moje odczucia są całkiem takie okej. Zacznijmy od tego, że wprowadzenie tych Dracthyrów strasznie, ale to strasznie przypomina mi wprowadzenie Demon Hunterów.
Czat, czemu to wygląda, jakbym zaczynał Demon Huntera? <laughs> To wygląda jak początek Demon Hunterów.
Nie dość, że klikając dwa razy spację również latamy, tak samo jak Demon Hunterzy, to sam początek wygląda jak właśnie Vault of Wardens, gdy zostajemy pojmani przez te strażniczki i później właśnie do tego więzienia włożeni jako Demon Hunterzy. Tak tutaj stylistyka jest bardzo podobna, również musimy się z jakiejś krypty wydostać, no i jest to wszystko owiane akurat w tym przypadku Dracthyrów taką dosyć dużą tajemnicą. Dlaczego jesteśmy w stazie, dlaczego się budzimy, dlaczego nie ma naszego mistrza, można by powiedzieć, czyli Nelthariona, Deathwinga, który, uwaga, spoiler, <laughs> jest właśnie twórcą Dracthyrów. Więc i tutaj powoli, powoli zaczynamy po prostu, że tak to powiem, te nasze skrzydła zrzucać kurz z naszych skrzydeł. Ponownie musimy gdzieś nasze umiejętności przećwiczyć i zobaczyć, co tak naprawdę dzieje się w tej krainie startowej. I ogólnie vibe jest taki bardzo pozytywny. Bym powiedział, że dosyć ładnie są zrobione nawet cutscenki, które jeszcze nie są skończone, więc powiedziałbym, że taki vibik jest całkiem pozytywny, trochę takiej przygody. I to nastawia mnie dosyć pozytywnie do całego właśnie do całego tego Dragonflighta, mimo że to jest tylko taki mały wycinek. Nie mam pojęcia, co tak naprawdę nas czeka. Widziałem oczywiście ten Dragon Riding, sama mechanika Dragon Ridingu nie testowałem jej jakby na mouncie, tylko i wyłącznie latanie tym Dracthyrem, gdzie tam macie te skrzydła i sobie możecie fruwać. I to jest całkiem przyjemne. Jeżeli do tego dobudowane są ponoć jakieś mechaniki, gdzie mamy jakieś wyścigi, czy jakieś tam, nie wiem, miejsca, na które możecie dolecieć tylko jak macie jakieś tam konkretne skille, to wydaje się dla mnie całkiem przyjemne i jakby w ogóle prędkość, z jaką się poruszamy, jest po prostu Och, kurde, popierdzielona. No i teraz w zasadzie Nexos na retailu, o cholera, co się stało. Więc, moi drodzy, postanowiłem na prepatchu skorzystać z tego, że teraz mamy 50% więcej expa, no i możemy przygotować sobie postać, no i musiałem podjąć trudną decyzję, której jeszcze nie do końca podjąłem, może wy w komentarzach będziecie w stanie mi jakoś tutaj pomóc. Ominęło mnie praktycznie wszystko i jakby ten Zenith Mortis i jakieś tam rzeczy z 9.2, nawet z 9.1 część mnie gdzieś tam ominęła. No i postanowiłem, że przede wszystkim wrócę do Alliance. Wcześniej grałem na Burning Legionie w Hordzie i szczerze, co mogę powiedzieć na temat tego serwera, to to, że bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Na zasadzie legenda na temat Burning Legiona narosła do takich stopni, że wiecie, że to jest najbardziej toksyczny, porąbany serwer, jaki kiedykolwiek istniał. Ja również robiłem różnego rodzaju przytyki w stronę właśnie tego serwera, gdzie również na tym serwerze ponoć nie traktowano mnie na przykład dobrze. Ale w momencie, gdy zagrałem sobie, to mam wrażenie, że to jest troszeczkę jak z tymi takimi psami, które są za bramą, szczekają na siebie, brama się otwiera i w momencie, gdy bramy już nie ma, to te psy się po prostu rozchodzą. Może to na takiej zasadzie bywało, dlatego że na tym serwerze Burning Legion, który ponoć mnie nienawidzi, no i jakby jest super toksycznym doświadczeniem, doświadczyłem mniej nieprzyjemnych rzeczy niż jak kiedykolwiek grałem na innych serwerach. Ludzie byli generalnie mili, nawet jeżeli były jakieś podśmiechujki, to raczej ostatecznie te osoby i tak były miłe, całkiem spoko, więc pozytywnie mnie ten serwer zaskoczył. No ale tym razem chciałem jednak wrócić do Alliance, do moich, wiecie, korzeni, jak to kiedyś było. No i postanowiłem spróbować sobie jakieś moje postaci. No i przy okazji chciałem również wybrać sobie postać, ale dalej nie wiem, jaką postać mogę wybrać. Wybór stanął na Retri Paladynie, stanął na Enhancement Szamanie, na Hunterze, którego wyeliminowałem od razu, jest beznadziejny, Boże, nie podoba mi się strasznie. Od Legionu Hunter jest po prostu turbo tragiczny. I to nie chodzi mi o to, że nie wiem, jakiś damage robi zły czy ten, tylko mi osobiście nie podoba się odczucie zgrania tą klasą, mechaniki i tak dalej. Po prostu mi się nie podobałem i tyle. I jeszcze pojawił się w zasadzie Outlaw Rogue, czyli troszeczkę takie zestawienie, jak chociażby z Legionu. Nie do końca jeszcze się zdecydowałem, ale <laughs> jakby najbardziej skłaniam się ku Enhancement Shamanowi i to nie dlatego, że zapowiada się na najlepszego DPS-a, bo nie wiem, ponoć tak, ale to jakby nie obchodzi mnie to, tylko same odczucia zgrania tą postacią są całkiem przyjemne. Swoją drogą nowe talenty są moim zdaniem o wiele lepsze niż te, które pojawiły się wcześniej, czyli te od Mists of Pandarii, czyli te wybory tych umiejętności. Uważam, że to bardzo wspomaga levelowanie, gdzie za każdym levelem coś tam przynajmniej dostajemy. Jest to fajne poczucie. Jakby zdecydowanie trzeba przyznać, że to jest lepsze rozwiązanie, ale co do wykonania myślę, że jeszcze nie obyłem się do końca z tymi talentami na tyle, żeby czuć się przy nich swobodnie. Dla przykładu troszeczkę nie do końca odpowiada mi to, że mamy te talenty połączone ze sobą. Żeby zdobyć jeden talent, no to muszę praktycznie lecieć w jedną stronę, tym danym drzewkiem podążać, żeby to odblokować. W tym klasycznym rozwiązaniu, w tych klasycznych drzewkach talentów było tak, że jeżeli zdobędziemy na przykład 5 danych punktów w jednej linii, no to następnie w kolejnej linii możemy wybrać sobie jakikolwiek talent chcemy. Tutaj musimy podążać ścieżkami i musi być połączenie między jednymi talentami a drugimi.
żeby móc je po prostu wziąć. Jakby to dosyć mocno ogranicza robienie buildów, ale domyślam się, że gdyby tego nie było, to by ludzie po prostu wybierali te najlepsze talenty, no i nie byłoby troszeczkę takiego kombinowania z tym, jak to połączyć, żeby to miało sens. Obecnie zdecydowałem się chyba właśnie na tego Enhancement Shamana i gram sobie właśnie wtyczką, która kiedyś była Draeneiką, a teraz jest Dark Iron Dwarfką. No i mam aktualnie 58 albo 59 level, więc jeszcze czeka mnie przelewelowanie tej postaci, tam jeszcze jeden level mi zostało wbić. I pytanie teraz do Was mam takie, bo nie grałem akurat w Zenith Mortis i teoretycznie mogę uniknąć wchodzenia na ten content, bo mogę poczekać sobie na pre patch, bo w pre-patchu, znaczy już jest pre patch, ale od 15 tam chyba listopada, czy od któregoś tam listopada wchodzi te eventy, gdzie będzie można zdobyć gear catch-upowy, czyli do podłapania. I teraz zastanawiam się, czy warto wchodzić na Zenith Mortis? Uważacie, że był to całkiem spoko content? Jestem ciekaw waszej opinii. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach. A tymczasem, moi drodzy, to by było tyle. Tak jakby jak wygląda moja relacja z World of Warcraft. Powrót do World of Warcraft, czy nie powrót do World of Warcraft? W zasadzie no raczej, tak jak obiecałem, chyba spróbuję tego Dragonflighta. Zobaczymy, jak to gdzieś tam będzie. Z jednej strony jestem podekscytowany. Myślę, że to będzie fajny eksperyment zobaczyć, co taki gracz, który się nie dowiadywał nic na temat tego dodatku, będzie na jego temat sądził. No i co? To chyba tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dajcie mi znać w komentarzach właśnie, czy ten Zenith Mortis jest spoko i jaką klasę doradzacie mi na Dragonflighty. A tymczasem, moi drodzy, zapraszam Was jeszcze raz do linku w opisie, gdzie macie właśnie link do zarejestrowania się na Lineage'a dwójeczkę. Jest to oczywiście nasz sponsor i tak jak mówiłem, środki z tego przeznaczę na cały czas rozrastającą się moją kolekcję retro, taki poboczny projekcik, który sobie tutaj, że tak to powiem, od jakiegoś czasu prowadzę. O, proszę bardzo, mam tutaj na przykład Carbona na PlayStation 2 w edycji kolekcjonerskiej, więc no cóż, dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, no i cześć.